Siemano, z tej strony Mrożon i wracamy w kolejnym odcinku gry Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Jesteśmy w trakcie udajemy się właśnie na lekcję zielarstwa do profesor Sprout. I zaraz sobie wyjdziemy, tylko tutaj jeszcze są jakieś...
Flipendo!
Oho, ho, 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 ho. Alohomora! Jeszcze pozbieramy jakieś fasolki tylko i zaraz uciekniemy. Tu? Jakaś żaba by się przydała. A stamtąd przyszliśmy. Okej, dobra.
Flipendo!
Stamtąd przyszliśmy w poprzednim odcinku, tak? Tak. Dobra, to nie będziemy dwa razy tego samego przechodzić.
There's supposed to be a secret room around here, and I'm going to be the first to find it.
No jasne, jasne. Tu? O, nie ma tu, wow.
Chocolate frogs are really good when you're low on stamina.
No dobra, spoko.
Flipendo!
Malfoy.
Well, well, Potter, we meet again. Having a tour of the castle, are we?
Tak, spotykamy się. Wybiegłeś specjalnie przede mną.
This is as far as you'll be going.
Kretyn.
You won't get past me, no matter how hard you try.
O, będziemy się bić. Chyba.
Oh, boo-hoo! Potter can't get out of the castle. These wizard crackers should make you feel better. They're surprisingly good fun. Here, catch!
Żeby co użyć? No kumam, co ja mam robić? Nie mogę czarować nawet. Nawet go nie mogę złapać ani nic. Bez sensu. No.
Ow! Ha ha ha! Having fun yet?
No, no! No weź go tam zbij czy coś mu zrób, nie wiem co. Czy ja mam to złapać? A, mogę to złapać. O, spoko. Dobra, dawaj. Aha, musi to spaść na ziemię najpierw, tak? Za to mogę podnieść i rzucić w tego ciecia. O, to spoko nawet. Dobra. No nie!
Going to cry, Potter?
Tak, sam będziesz płakać. No jakiś kurde. Haha! Przeszedłem! Nie musiałem go nawet pokonywać. Frajer.
Harry, over here.
Hagrid. Yeah. Co on tam trzyma? A, nożyce.
Hello, Harry, it's me, Hagrid. Good to see you. These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course. Can't believe how quickly everything grows round here. Your friend Hermione's at the entrance to the greenhouse waiting for you.
Spoko.
Drop round for tea later, after your lessons are done.
No. Ale Homora! Aha.
You better get to your herbology lesson.
Nic się nie stało.
You'll need to
Aha, tu wejście. Wow, fasole. Czyżby to był jakiś prefekt?
Off to your lesson, Potter.
O, uprzejmy. A, tam jest. Dobra, idziemy na lekcję.
The herbology lesson is just past Professor Sprout's garden. I'll wait here for Neville. I think he's got lost again. Go on, Harry. You better get to the lesson.
Ty się spóźnisz. No, trzeba byś jakiś czarów, panie. Tam Alohomora rzucimy może? Nie, nic nie rzucimy. Ja.
Nintendo! Nintendo! Flipendo!
Ha, spoko.
Flipendo!
Żaba! Fuck yeah. A!
Flipendo! Flipendo! Flipendo!
Dawać. Otwieraj się. Flipendo! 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 Dawać następne. Yeah. Voldemort to z nami szans nie ma żadnych. Z takim arsenałem zaklęć, no to ludzie. Dobra. Zapiska! Znowu nie wiedziałem, co tam było napisane. Fasole, fasole, fasole. Fuck yeah. Pewnie będzie spóźniłeś się, Potter. Albo w ostatniej chwili. <gasps> Jezus Maria, co to jest? Nie mogę tego w ogóle w żaden sposób na to... Wow! Dobra. Dobra, nie chcę powiedzieć, jak mi się to trochę... Alohomora. Obciągnij mi wora. Wiem, to było głupie. Nie mogę z nimi nic zrobić. Dobra, idziemy. Nie! Alohomora! Super. A! Ła! Alohomora! Nie, ukryta komnata. A co tu mamy? Dobra, moment, to zaraz tu przyjdziemy. Czy dalej coś jest? A, pozamykane. Nie, bez mnie jeść. A! No ile razy, no? Wingardium Leviosa. Ach, zobaczcie. Się wszystko powinno otworzyć, a nie. No tak, jasne, jasne. Teraz zapieprzaj naokoło.
No.
Wow!
No właśnie, mogłem wtedy inaczej pójść. Znowu będą chcieli fasolki.
Hey, Harry. Have you collected 25 beans? Thanks for helping us out, Harry. Here's a wizard card.
Zostało mi 69 fasolek.
Hope you don't have this one yet.
O Jezu, znowu będzie czarować.
Come on, George. <laughs> We've got work to do.
Czaruj, Harry! Machaj różdżką, machaj różdżką, machaj różdżką. Yeah! No ale kozak.
Alohomora!
Fasole! Ale mam fasol. Fasolków. Uhuhu. Dobra, tu mamy lekcję. To nie, ja się jeszcze wrócę. Bo tam było tajemne przejście. Nie jedz mnie. No, mogłem tu przyjść takie małe. Alohomora! A! Tak zjem żabę. Ty nie zjesz żaby, ha ha ha. Dobra, zasuwamy na zielarstwo. Pociągnij mi wora. Nie? O nie. Jezu! Ciemno. Ukończ lekcję. Dobra.
Welcome, class. I am Professor Sprout. Today we'll learn the incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants.
O! Fajnie. Nowe zaklęcie!
Observe the correct incendio symbol. Hold down the mouse button and follow the pattern.
O kurde.
Then release the button.
Dobra. Okej. No, nie puściłem myszki. Będzie 50, będzie 50. Jest! Udało się.
Incendio!
Good work, Mr.
Fuck yeah.
Potter. You have great potential.
Dobra.
5 points for Gryffindor.
Super.
Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Spoko.
Aha, bo mi czas mija, dlatego mi ja tak wypuściło. Też nie spamię. Będzie, będzie, będzie. Jest! Incendio! Super!
That's good for a first-year wizard, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor.
Świetnie. Jest! Jeszcze raz.
Try to go a little bit quicker this time.
Spoko. Dobra. O! I. Jest! Incendio! Fuck yeah!
That is an outstanding incendio for a first year.
Jest!
15 points for Gryffindor.
No, to będziemy zasuwać.
Let's continue with the lesson, Mr.
Jeszcze raz.
Potter.
Raz 100% pewnie. Nie, 95, to nie ma szans. To już nie mamy szans, niestety. No nie, nie będzie na pewno. Ale trudno, było fajnie. Co kręcisz głową? Znakomite jest.
Almost, Mr. Potter. I believe more practice is called for.
30 punktów. Pro jestem. Okej.
Now it's time for the Incendio Challenge. Through the doors, Mr. Potter. I'll watch you from the balcony.
Spoko. Wow! Idziemy ćwiczyć incendio. Wow!
Those are spiky bushes.
To co krzewy.
You may cast Incendio on them, but step back to avoid their needles.
Okej. Incendio! Incendio! Flipendo! O Jezu! Znowu te brzydkie. Incendio! Incendio! Incendio!
Incendio!
Incendio!
Incendio!
Ale mnie to trafia. Incendio! Alohomora!
Incendio!
Ja! Teraz to jestem wizard pierwszej klasy normalnie. To nic z tym nie da się zrobić, okej. O, to co siedzą. Flipendo! No, no, o, flipendo! Udało się. To już koniec sprawdzianu. Wow.
This is a typical species of venomous tentacula. Cast Incendio to wilt it.
A, to jest to, co nas jadło wtedy.
Good work.
Incendio!
Now collect the challenge stars to complete your lesson. Away you go.
Incendio, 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 incendio. Coś tam jest? Tak, jest tam jakaś skrzyneczka.
Alohomora. Jest. Incendio. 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 Jeszcze jeden incendio. Incendio. Alohomora. Ale normalnie tempo mamy świetne. Incendio. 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 Szkoda, że nie można w locie jeszcze rzucać zaklęć. To już w ogóle byłby kozactwo. Incendio.
Incendio! Incendio! Incendio!
Super, zbieramy gwiazdki. Gwiazdko! Dobra, co tu mamy za drzewko? To drzewko coś robi? Coś tu będzie? A, tak myślałem. Flipendo. Alohomora. Flipendo. Alohomora, no. No, nie ma Alohomora. Alohomora. Flipendo. No, no, no. I co nam damy teraz? I ja cię kręcę. Wow. O kurde, co to jest? Gdzie my idziemy? Dobra, idziemy do podziemi gdzieś. O nie, brzydkie te. Dobra, jest. Coś jeszcze? Karta! Czaruj kartą, czaruj kartę, czaruj kartę. Dawaj, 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 dawaj. Yeah. A jesteśmy po prostu tak zajebiści. My tu starym... Co to był za skok? Co to jakieś czeluści cienia, to nie wiem, szybciej to wszystko idzie? Alohomora. Hurra! I co teraz?
Those vines are attacking that poor tree.
Nącze, a to... Boże! Nie powiem jak co to wygląda.
That looks like a doxy.
Lafirynda.
Ouch!
Au, au, zostaw ją! Ocalmy biedne drzewo. Bo tam... Incendio! Incendio, incendio, incendio. Incendio. Incendio.
Incendio!
I co już? Co to było? Jezus Maria! Ja nie mogę!
Those vines look dangerous. I better not step on them.
Ja się wystraszyłem.
Bo nic nie widzę. Okej, udało się. Alohomora! Świetnie. Ło! Dobrze!
Flipendo!
Super.
Flipendo!
O, powiem wam, że zaczynam się wczuwać w tą grę coraz bardziej. Okej, tu mamy... Zanim pójdziemy sobie dalej, tutaj zakończymy ten odcinek, bo tak jak mówię, nie chcę, żeby te odcinki były strasznie długie. Dzisiaj sobie powalczyliśmy w dość szybkim tempie, znamy nowe, super, hiper mocne zaklęcie. No i co? I do następnego razu będziemy atakować tutaj te nie wiadomo co to tam jest. Zobaczymy. Także na razie zasuwamy 4 zaklęcia. Nie wiem, tak? Tak, 4 zaklęcia znamy. Umiemy latać na miotle. I zdobyliśmy dzisiaj 20 punktów. I Harry się cieszy. I ma 2 karty i jakieś tam gwiazdki. To na razie. Cześć.